No i witam wszystkich serdecznie gdzieś nad wodą. Jest poniedziałek, pierwszego maja, godzina szósta, a ja znowu nad naszym klubowym stawkiem. Mam nadzieję, że dzisiaj już leszcze są wytarte, więc będą po prostu fajnie brały. To co, nie zamulam, szybko się rozpakowuję i zaczynamy zabawę. No, wędka gotowa. Na hak orzech tygrysi podbity sztuczną kukurydzą. Do woreczka P V A mieszanka orzecha tygrysiego z konopiami i parę kulek pokruszonych. Tak na start. Potem tam dorzucę e, zanętę z kukurydzą, z peletem. Z racji tego, że dzisiaj bardziej nastawiam się na leszcza, więc to tak po prostu sobie będzie leżało. Do roboty. No, myślę, że pelet już jest gotowy. To jest taka mieszanka w tej chwili. Pelet, kukurydza, konopie i do tego dodaję takiej zanęty sypkiej z orzechem tygrysim. I tyle. No i zobaczmy, dokąd uda mi się dorzucić kulką z zanętą. No i tej, tej wielkości kulki będę rzucał. Jak widać, robaczki, kukurydzka, lecimy. No i dobra, wszystko już gotowe. Teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko czekać. I zobaczymy, czy taktyka się dzisiejsza sprawdzi. Już z dużą ilością zanęty. Tak jak mówiłem, no leszcz powinien już być wytarty, wszystkie inne ryby wytarte. Zaraz sobie chyba jeszcze zrobię taką małą wędeczkę tutaj przy krzaczku, zobaczę, czy jakaś płoteczka może, może coś. Tutaj zaraz za ten krzaczek wrzucimy, kaczuszka już tu płynie.
Pogoda, jak widać, całkiem przyzwoita. Temperatura może w tej chwili około dziesięciu do dwunastu stopni. Lekki wiaterek, ale niestety powierzchniowo no, nie połapie zbytnio. Nie poobserwuję wody, bo jednak mimo że jest lekki wiaterek, ale dość mocno już marszczy wodę i yy, słabo widać po prostu, czy ryby... Słabo, słabo widać, czy ryby żerują z powierzchni, czy nie. Chlebka, tu, yy, chlebka tutaj nie nawrzucam, bo yy, ptactwa jest tutaj bardzo dużo, ponieważ na środku tego jeziorka jest wyspa, no i one tam gniazdują. W tej chwili yy, już mają młode i kaczki, i gęsi, więc za jakiś czas się rozlecą, ale no, na tą chwilę jest tego tutaj bardzo dużo i bardzo ciężko się tutaj łowi na chlebek. No, coś na federku się tam wydarzyło i zobaczmy, ale chyba, chyba nie. Niestety, delikatne branie, mała rybka widocznie. Ale co, minęło może pięć minut od momentu, kiedy wrzuciłem zestaw do wody, już jakieś branie, więc dobrze jest. Ale teraz jest. Proszę bardzo. Pierwsza rybka, okonek. Taki piętnastaczek. Kolejny okonek. Jak widać, okonia sporo. Okonia dużo, ale <laughs> nie za dużych. No i garbusek wraca do wody. No to nie widać. I kolejny okonek. Maleństwo takie. Fajnie, że coś się dzieje, że te okonki biorą, ale prawdę mówiąc spodziewałem się czegoś innego. Liczyłem bardziej na jakieś płoteczki. No i decyzja, zmiana na dumbbellsa ananasowego. Proszę bardzo. I lecimy. No i wracamy do zabawy z okoniami.
I kolejny. No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że jest godzina dziewiąta, czyli mija około trzech godzin od rozpoczęcia wędkowania. Kompletnie nic się nie dzieje. Na początku jeszcze na te białe robaczki gdzieś tam na federku coś się działo, ale w momencie, kiedy zmieniłem na dumbbellsa, nic, kompletnie nic. Zero leszczyka, zero jakichkolwiek brań. Na wędce yy, karpiowej też nic. W tej chwili przeniosłem się właśnie tutaj koło tego krzaczka. Ten krzaczek, który tutaj jest, to właśnie pod nim, pod ten krzaczek wrzuciłem sobie trochę kukurydzy. No i tam podałem wędkę karpiową z tym orzeszkiem podbitym sztuczną kukurydzą. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No właśnie, wyzbierały cały chlebek, który wrzuciłem chwilę wcześniej, kiedy ich jeszcze nie było. I nagle są pach. I wszystko pięknie wyzbierane. No, na metodzie cały czas tylko jakieś tam obcierki, yy, delikatne pociągnięcia, nic konkretnego. Yy, żółty ananasowy dumbbells nie przyniósł żadnych rezultatów. Różowy o smaku squida nie przyniósł, to teraz zmieniłem po prostu dumbbellsa na truskawkę. Taką wchodzącą prawie w czerwień. Może zareagują na coś takiego. Zobaczymy. Trzeba kombinować, szukać. Jeszcze nie wracam do domu, także jest czas na kombinacje, na zmiany i próby. I leci do wody.
Coś tam się dzieje, ale nie wiem. Ajajajajajajajajaj. Spaprałem branie. Kurde. No szkoda, szkoda. Terrorystka. Zbieraczka chleba. No powiem tak. Takiego to się nie spodziewałem. Piękny garbus. Proszę bardzo. W całej okazałości. Na dwa białe. Tego to aż zmierzę. No, rybka ma dwadzieścia pięć centymetrów, także całkiem, całkiem przyzwoity okonek. <laughs> No, odpaliłem jakiś tam spławiczek znowu i zobaczcie, co się udało złowić. Jest i rybka. Piękny krąpik. Objedzony widać. Buźka i do wody. Nic kompletnie się nie dzieje, ani na metodzie, ani na, ani na karpiówce, więc po prostu wróciłem do prób łowienia drobnicy. No i jest piękna płotka. <laughs> Proszę bardzo. O, o, o. I jeszcze jedna. I kolejny piękny okonek. <laughs> Robaków dużo w zanęcie, więc okonki biorą. Proszę bardzo.
O, taki dwudziestocentymetrowy. Wracaj do domu, przyjacielu. Jeszcze nie odpuszczam. Federka przerzucę. Mam trochę czasu, więc nie rezygnuję. Dopóki wędka w wodzie, no jest szansa na rybę. O. I kolejny garbusek. Branie trochę przespane. Musiałem użyć wypychacza. I siedzi. Znowu okonek. <laughs> O, ten ładny. Pyk, buźka. I potatuśka. I znowu piękny garbus. Uf. <laughs> Myślę, że znowu dwadzieścia parę centymetrów. Proszę bardzo. Buźka i do wody. A męczyła, męczyła tego robaka, aż w końcu zmęczyłam. No i co, udało się kolejną płotkę złowić. Duże nie biorą, ale dzisiaj maluchy za to dopisują. <laughs> I kolejna płoteczka. Proszę bardzo. <laughs> Buźka i do wody. No i kolejny okonek. Piękne branie, piękny wjazd. Ładna rybka.
I kolejna rybka. Całkiem fajna zabawa. Małe, bo małe, ale chociaż coś. A tytuł tego odcinka to będzie Duże ryby brać nie chciały. I kolejna rybka. Kolejny fajny okonek. Proszę bardzo. No i dobra. Kompletnie nic się nie dzieje na tych wędkach nastawionych na większe ryby, więc ostatni przerzut federa. I kolejny okonek. Wszystko jeden rocznik. No to zobaczcie. <laughs> Dzisiaj największa zdobycz. Jakiś leszczyk albo krąpik. Jest tak mały, że trudno to. I siedzi. I znowu piękny garbus, taki powyżej dwudziestu centymetrów. Proszę bardzo. I kolejny okonek. I kolejny. I okonek. Nie wiem, który to już dzisiaj, ale było ich dużo.
No i kolejna rybeczka. No. Jak myślicie? Okoń. No i to będzie już ostatnia ryba na dzisiaj. Koniec zabawy. Koniec czekania na dużą rybę. Dzisiaj się nie udało. Niestety takie jest wędkarstwo. Czasami się po prostu nie uda. Ryby dzisiaj kompletnie te większe, po które przyjechałem, nie współpracowały. Leszcze nie brały zgodnie z moimi przewidywaniami, że już jest potarle i powinny już dobrze żerować, ale niestety tak się nie wydarzyło. Mimo usilnych starań, do, mimo sporej ilości zanęty, <laughs> nic w to nie weszło praktycznie. Oprócz tam paru takich pociągnięć mocniejszych, po których się i tak nic nie zapięło, to nie było nic. No, nie było tak źle wcale. Połapałem sporo tych okoni, co najmniej kilkanaście, dwa powyżej dwudziestu centymetrów, tam w granicach dwudziestu pięciu, dwie, trzy płotki, jakiś tam krąpik. Także, także ja na dzisiaj już kończę. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli się podobało, to łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie. I co? I do zobaczenia następnym razem gdzieś nad wodą. Cześć!